W Comarch WMS dodano nową funkcjonalność dotyczącą kolejności załadunku wydania na podstawie wysyłki z Comarch ERP XL. Funkcjonalność ta odpowiada za przekazanie informacji z systemu Comarch ERP XL do Comarch WMS o kolejności wysyłki, w jakiej powinny być realizowane dokumenty magazynowe zgrupowane według wysyłki. W Comarch WMS Magazynier podczas realizacji zgrupowanego wydania pozycje będą odpowiednio posortowane. Aby włączyć tę funkcjonalność w Comarch WMS Zarządzanie należy przejść do ustawień, a następnie kafel Procesy i proces grupowania dyspozycji wydań. Krok drugi, a następnie ikona w prawym górnym rogu Ustawienia. W sekcji realizacji dyspozycji zaznaczamy opcję Sortowanie pozycji według kolejności załadunku, a w sekcji Grupowanie dyspozycji grupowanie według wysyłki. Dzięki takiej konfiguracji wartości parametrów dotyczących kolejności załadunku będą prezentowane na pozycjach dyspozycji zgrupowanej w aplikacji Comarch WMS Magazynier. Należy zapisać proces. W Comarch ERP XL na liście dokumentów widoczny jest utworzony wcześniej dokument wysyłki. Zawiera on dwie paczki. Po zgrupowaniu w systemie Comarch ERP XL dokumentów według wysyłki wartość kolumny liczby porządkowej w zakładce Paczki, widoczna tutaj, odpowiada priorytetowi w kolejności załadunku. Przed synchronizacją operator w ERP XL może ustawić odpowiednią wartość kolejności załadunku na nagłówku dokumentu WZWM. Na nagłówku dokumentu w tym przypadku kolejność załadunku przyjmuje wartość 6. Zaś na przykład dla drugiego dokumentu wartość 5. W Comarch WMS Zarządzanie należy przejść do ustawień, a następnie na kafel Konfiguracja interfejsu WMS Zarządzanie. Powinna być zaznaczona opcja Wyświetlanie dodatkowej informacji o kolejności załadunku na liście pozycji. Na liście dyspozycji oczekujących widoczne jest 6 dokumentów ZWM. Można je pogrupować na przykład według wysyłki.
Widoczne jest, że dotyczą one jednego dokumentu wysyłki. Przy przejściu na listę pozycji w prawym górnym rogu aplikacji widać, że wszystkie te dokumenty mają wartość priorytetu kolejności załadunku równy 1. W tym miejscu. Wynika to z faktu, iż dokumenty nie są zgrupowane. Aby to zrobić, należy przejść na listę dyspozycji i zgrupować te wszystkie dokumenty. Po powrocie na listę pozycji wartości priorytetów zostały ustawione według wartości ustawionych na nagłówkach dokumentów WZWM. W tym miejscu. Analogicznie funkcjonalność ta widoczna jest w aplikacji Comarch WMS Magazynier po przekazaniu do realizacji. Widoczny jest zgrupowany dokument, a pozycje są posortowane według wartości priorytetów. Dziękuję za uwagę.